Takim śląskim zwyczajem gości zawsze uhonorujemy jakimś prezentem, gyszynkiem po śląsku. Mamy kilka prezentów dla Pawła i chcielibyśmy zacząć to spotkanie od prezentów.
Szczęść Boże. Ja myślę, żebyśmy od prezentów nie zaczynali, bo oni to powycinają i zaraz się zacznie, wiesz.
Ale ten prezent musisz wziąć, Paweł. To jest najmłodszy facet, który zbierał na ciebie podpisy. Z całą rodzinką. Także ten prezent jest warty.
Ja z tatą zbieraliśmy podpisy, więc ty wygraj wybory na prezydenta Polski, Bartek. Bartek, nie mam wyjścia. Nie chcę, ale muszę.
Bo krótko, bo Paweł tu jest najważniejszy, kochani, dla Pawła tu przyszliśmy, ale tak przygotowaliśmy sobie.
I znowu muszę przerwać. To nie jest żadna w tej chwili, mówię, to jest słowo najświętsze honoru. To nie są żadne umizgiwania. Ja jestem tylko spoiwem. Najważniejsi jesteście wy. Najważniejsi są obywatele. Najważniejsze są relacje, które zachodzą między ludźmi na samym dole. To jest podstawa. To nie chciałbym, żeby to było w tej chwili odczytywane jako jakieś deklaracje związane z wiarą czy cokolwiek, ale jest pewne porównanie. Próbuję doprowadzić do sytuacji takiej, to też nie jest chyba przypadek, że oto państwo staram się walczyć dokładnie w tej samej chwili, jak w tej chwili papież Franciszek walczy o Kościół. Gdzie Kościół tak naprawdę to nie są hierarchowie, tylko to są relacje międzyludzkie, serca. To są wzajemne relacje między sąsiadami, między ludźmi. To jest oddolność. Tak samo powinno wyglądać państwo. Kościół swoje oczywiście nie robi obok, <laughs> to jest inna sprawa. Ale państwo to my. Państwo to obywatel, który jest pracodawcą dla polityka. Politycy żyją z naszych pieniędzy, a my w tej chwili żyjemy w systemie takim, tak zdeformowanym, tak bandyckim, że polityk za nasze pieniądze jest naszym bezwzględnym panem. Depcze, oprócz tego, że zabierają nam pieniądze, bezkarnie depczą naszą godność. I to jest straszne. Ja jeździłem na strajki Górnicze. Zresztą to nie była moja jakaś pierwsza wizyta na kopalniach. Mam bardzo dobre relacje ze związkami, z górnikami, z robotnikami, z naszymi chłopakami pracującymi tam na dole. Powinniśmy się też każdy pomyśleć o losie tych chłopaków teraz na Wujku. Mam nadzieję, bo ja nie mam informacji w tej chwili, mam nadzieję, że nic im się nie stało, że wszystko będzie w porządku. I przede wszystkim powinniśmy zmienić relacje państwo, polityk-obywatel. Polska jest nasza, a nie ich. Od 1989 roku ci sami ludzie wybierają się z pomiędzy siebie, stwarzając nam pozory wolności i demokracji. Przez 26 lat wmawiają nam, że były wolne wybory, że żyjemy w demokracji i że jest dobrze i będzie jeszcze lepiej. A kto powie inaczej, ten jest oszołomem, faszystą, wszystkim co najgorsze. Wszystkim co najgorsze. Prawda jest taka, że od 1989 roku, kiedy podzielili się przy tym okrągłym stolcu, uwłaszczyli się na państwie i obywatelach, zrobili z nas niewolników, napisali pod siebie konstytucję, pod te partyjne klany, zostaliśmy sprowadzeni do poziomu chłopów pańszczyźnianych, niewolników. Robią z nami, co im się żywnie podoba i są bezkarni. Mówię chaotycznie, jestem po długich, sypiam po 3 godziny na dobę od dłuższego czasu. Pojęcia nie mam sam, skąd ja mam te siły. Nie wiem. Nie wiem. To jest też chyba jakiś znak, że to jest misja najnormalniej w świecie. Ale powtarzam, to wy jesteście istotą, ja jestem tylko i wyłącznie spoiwem. Start w wyborach prezydenckich, daj Bóg, żebyśmy zdobyli jak najwięcej procent. Wszyscy kandydaci antysystemowi, to podkreślam, wszyscy kandydaci antysystemowi. Nie wszystkim musi podobać się Kukiz, to jednemu może być bliżej do Brauna, innemu do kogoś innego. Ale najważniejsze, żeby odbierać, w tej chwili już pokazać tym partyjnym klanom, że już mówimy im nie. Zabrać im głosy, nie głosować na nich. Absolutnie za skarby ziemi nie głosować na kandydatów partyjnych. Bez względu na to, czy to jest Platforma, czy to jest PiS, czy to jest SLD, czy to jest ten ZSL, czy jak oni się tam teraz nazywają. Absolutnie nie. I tak iść aż do jesieni, do wyborów parlamentarnych. Iść po jednomandatowe okręgi wyborcze, które absolutnie zmieniają relacje Obywatel, polityk. Na dzień dzisiejszy, od tego 89 roku, jak powiedziałem, oni się wybierają z pomiędzy siebie. A dlaczego? Dlatego, że tak stworzyli system wyborczy, system partyjny. Wpisują się sami, wódz partii wpisuje na listę swoich żołnierzy. My nawet nie wiemy często, kto to jest. Do Zabrza przywiozą kogoś z Olsztyna, komuś z Olsztyna przywiozą kogoś z Katowic. Wpisywani są, ja się śmieję, że te wybory się nazywają proporcjonalne chyba dlatego, że wódz przyznaje pierwszeństwo na liście w sposób wprost proporcjonalny do stopnia wierności żołnierza względem niego. To są wybory proporcjonalne. Jaki jest tego efekt? Skoro to nie my wybieramy, nie my wskazujemy kandydatów na posłów? Efekt jest taki, że ten tak zwany poseł, w cudzysłowie, nie boi się nas, tylko boi się wodza. My nie mamy nic do powiedzenia. To tak jak ja bym wam w tej chwili przyszedł i powiedział, bo jest kampania wyborcza, ja wam mówię, słuchajcie, głosujcie na mnie, będziecie bogaci, będziecie uśmiechnięci, będziecie zdrowi, będzie kolorowo, wesoło, dobrze, a nawet jeszcze lepiej. A ja dzisiaj mogę wam powiedzieć, jakby mnie ktoś zapytał o ZUS-y, to bym powiedział, nie mam pojęcia, czy ktokolwiek z was dostanie emeryturę. Nie wiem. Nie wiem. U mnie na Opolszczyźnie facet jakiś czas temu 16 lat wpłacał na ZUS, jeszcze wtedy było 65 emerytura, 16 lat wpłacał na ten ZUS. No i skończył 65 lat, poszedł i mówi, że on chce emeryturę. Jaką słyszę odpowiedź? Pan nie przepracował tyle, ile należy przepracować. Musi pan dopracować tę resztę brakujących lat. On mówi, panie, to ja mam do śmierci pracować? No takie są przepisy. No to ja nie chcę, to ja w takim razie proszę mi dać, zwrócić mi moje pieniądze, które wpłacałem. Wiecie, jakie było... No i sprawa poszła do sądu. W końcu orzeczenie Sądu Najwyższego, że pieniądze wpłacane przez obywateli na ZUS nie są własnością obywateli. No ludzie. I my się z tym godzimy. My się godzimy z takimi sprawami. A wiecie, co jest najgorsze, z czym myśmy się pogodzili i co po nas spłynęło? Tak jakby się nic nie stało? Jakiś czas temu minister spraw wewnętrznych, nie mając pojęcia o tym, że jest nagrywany, bynajmniej nie w formie żartu czy bełkotu, tylko w normalny sposób dał jednozdaniową analizę państwa polskiego. Polska istnieje tylko teoretycznie.
Czy to do was dociera? Polska istnieje tylko teoretycznie. A my to traktujemy w kategoriach żartu jakiegoś, w kategoriach, ach, tam sobie powiedział. Nie, to był minister spraw wewnętrznych. Ma doskonałe rozeznanie w stanie państwa. Doskonałe. Pytają mnie dziennikarze w tej chwili o to, co pan powie na temat przyjazdu tych nocnych wilków przez Polskę. Odpowiadam. Doprowadziliście od 89 roku Polskę do takiego stanu, że wkrótce będą tu bezkarnie przejeżdżać czołgi. Czy niemieckie, czy ruskie, czy jakiekolwiek inne. To też jest winą tej ordynacji. Amerykanie jak zostawiają w Iraku czy w Afganistanie tak zwaną demokrację w cudzysłowie, to jaką ordynację zostawiają? Proporcjonalną. Dlaczego? Dlatego, że chcą zachować kontrolę nad państwem. A ponieważ to nie obywatele wybierają przez swoich przedstawicieli, którzy mówią ich głosem, tylko wódz partii ich wskazuje, to przez jednego wodza kontrolujesz cały naród. Przez jednego wodza. Czym był wyjazd Tuska do Brukseli? Taki nagły, ni stąd, ni zowąd. Ewakuacją. Bo nie wiadomo, co wyjdzie z taśm. Nie wiadomo, czy nie nastąpi jakieś tam zawahanie w Polsce i czy ten, który spowodował, że Merkel może obniżyć wiek emerytalny do 63 lat, bo przyjedzie do nich robić na nich polski robol, bo on musi robić do 67 lat, musi go wynagrodzić i chronić. Przecież to jest jasne, oczywiste. Do nas to nie dociera. Polska istnieje tylko teoretycznie. Daję kropkę i dodaję jeszcze jedno zdanie. Ale jeszcze nie zginęła. I to jest ostatnia szansa dla Polski. Nieprzypadkowo powiedziałem o tych Amerykanach i o kontrolowaniu przez nich państw, takich jak Irak i Afganistan, poprzez ordynację wyborczą. Bardzo trudno jest w Polsce zmienić ordynację, dlatego że ona jest w interesie tak Niemiec, jak i Rosjan.
W tej chwili jest konflikt na Ukrainie. Jedni i drudzy są zaabsorbowani, mówię o Niemcach i Rosjanach, tym, co dzieje się tam. Więc to jest jedyna szansa, być może niepowtarzalna, żeby w tej chwili spróbować to ordynato państwo odebrać, przywrócić państwo obywatelom, bo na dwóch frontach oni mogą nie dać już sobie rady. Jedyna szansa na przywrócenie państwa obywatelom. Dlatego apeluję raz jeszcze. Absolutnie nie głosujcie na żadnego kandydata partyjnego. Przynajmniej w tej pierwszej turze mówię o tych partiach establishmentowych. Błagam was o to. Nie musicie oddawać na mnie głosów. Nie po to przyjechałem, żeby nie apelować po to, żebyście oddawali na mnie głosy. Absolutnie nie oddawajcie głosów, idźcie do wyborów, ale nie na kandydatów partyjnych, tych z wielkich partii. Porozmawiamy za chwileczkę sobie więcej, bo to ja nie chcę już tutaj mówić długich przemówień. Wolałbym, żeby to spotkanie przebiegło w formie jakiejś dyskusji, rozmów, niż tutaj jakiegoś mądrzenia się. W każdym razie wiem, że na pewno łączy nas wiara w to, że nie zginęła. I tylko na koniec jeszcze tego swojego tutaj wstępu powiem, że taki fragment tekstu, jaki napisałem na płycie, miała się ukazać na płycie z Borysewiczem, niestety się nie ukaże, <laughs> ponieważ też mnie tutaj z tej strony wzięli, z tej mańki, żebym nie mógł zarabiać pieniędzy. Zerwali ze mną kontrakt, jednocześnie blokując Borysewicza, Sony Music, w taki sposób, że z Borysewiczem nie zerwano, a ponieważ Borysewicz ma tam jakieś zaliczki, w związku z czym płyta nie może się ukazać nigdzie. I w ten sposób mi odcięto następny. Ale w każdym razie do czego zmierzam. I tam jest tekst o was, o mnie, o nas. My, jak pochodnie, jedna od drugiej ogień niosą w stos wiary niezłomnej, że wszystko minie, przejdzie jak zła noc. Tak jak pochodnie, ogień rozpali światło, wstanie świt, wiary nie zabije nikt.
Krótko i na temat. W związku z tym, że Paweł tak zaproponował w takiej konwencji otwartego spotkania prezenty na koniec, darki, a teraz rozmawiamy, ale Pod stołem.
Pod stołem.
To nie są prezenty, to
Tradycyjnie pod stołem chciałem powiedzieć.
Narzędzia pracy, o tu. To może szybko te narzędzia pracy załatwimy. Poproszę Marka Klucewicza, szefa krajówki, mamy i jego zastępcę, pana Jurka, mamy taki prezent, narzędzie pracy dla naszego przyjaciela Pawła.
Czekaj, Paweł, równo!
Panie Pawle, tak jak już wcześniej powiedziałem, to nie są żadne prezenty. My nie staramy się w jakiś sposób wkraść się w łaski przyszłego prezydenta, chociaż ja ze swojej strony uważam, że byłby pan lepszym premierem niż prezydentem, ale mimo wszystko uważamy, że te narzędzia pracy, które pomogą panu w dalszej walce o naszą ojczyznę, o miejsca pracy, bo tutaj, tak jak wspomniał pan Paweł wcześniej, że bardzo dużo wkładu włożył w ratowanie miejsc pracy i tutaj naprawdę my jako górnicy i cała społeczność śląska jesteśmy za to panu wdzięczni, że tylko pan z tych większych polityków z pierwszych stron gazet pokazywał się na wszystkich praktycznie demonstracjach i wszędzie pan był z nami praktycznie niejednokrotnie do północy. Za to panu dziękujemy. Tutaj jest takie szabla, którą będzie pan przecinał więzy naszego kraju. Jest tutaj dedykacja Bóg, honor, ojczyzna. Z drugiej strony za zasługi powinno być dodane pracowników. Prosimy, panie Pawle, to jest szabla, narzędzie pracy. Może tak zrobimy. O.
Daj pomacać. Tak, tak.
Paweł, a tu masz od nas drugi upominek. To jest do obrony naszych miejsc pracy na Śląsku. I chcielibyśmy, żebyś nas wspierał cały czas i był z nami. I w całej Polsce oczywiście. Proszę bardzo, to dla ciebie. Tak,
Nie, na jedno, tylko się wkłada od góry.
tak, tak jest. Serdecznie dziękuję.
Jeszcze czy mamy panią z Polquito? Jest tutaj pani z Polquito z firmy? Jest pani z Polquito. Pani z Polquito uszyła dla ciebie specjalną koszulkę. Piękną koszulkę, tarcza piękna. Poprosimy właścicielkę dla ciebie i dla małżonki, która pomaga ci walczyć. Prezenty od pani z Polquito. Koszulki z ręcznym nadrukiem. Firma jest z Zabrza, pani jest Zabrzanką. Zapraszamy panią.
I na końcu taki mały prezent muzyczny, bo tu dwóch panów przyszło i chcieli coś ci zagrać. To musisz też wysłuchać. Prezent muzyczny. Prosimy pana zespołu Hajba, wokalista i pan ze szkoły muzycznej Venos. Zagrają dla ciebie kawałek. My tu się nie boimy żadnej cenzury.
Ja od razu mam taki apel do pana z długimi włosami, że kiedy będzie grał muzykę heavy metalową na scenie, żeby nie trząsł głową jak jego koledzy zachodni, bo skończy tak jak ja.
Przepięknie. Mogę na każde zjazdy jeździć. Grałem. Ja Ferdynand, sam to organizuję. Sam to organizowałem, także no muszę być.
Czasami pytasz mnie, dlaczego tak to jest? Chcesz, żebym odpowiedział, dlaczego tyle zła i dokąd zmierza świat? Kto wiarę naszą sprzedał? Odpowiem ci, że ja do końca nie wiem sam, choć już widziałem wiele.
I uwierz, trudniej mi niż sobie tutaj żyć. Tyle mogę odpowiedzieć. Ja, bo tutaj jest jak jest, po prostu. I ty dobrze o tym wiesz. Bo tutaj jest jak jest, po prostu. I ty dobrze o tym wiesz. No, wierzę w to, że przyjdzie czas. Wierzę w to, że zmieni się. Yeah. Wierzę w to, że ty i ja obudzimy nowy dzień. Bo tutaj jest jak jest, po prostu. I ty dobrze o tym wiesz. No, bo tutaj jest jak jest, po prostu. I ty dobrze o tym wiesz. Bo tutaj jest jak jest, po prostu. I ty dobrze o tym wiesz.
Stowarzyszenia Niezależnych. Często się rozjechało.
Bo tutaj jest jak jest, po prostu.
Bielsku już jest na trzeci. Jest Sosnowiec Niezależny to jest, nie wiem, czy kojarzysz gościa, też niezależnie.
I ty dobrze o tym wiesz.
Oni to dalej w wyborach razem z nami, oni to niezależni. I chcemy nowe stowarzyszenie takich niezależnych zrobić i z Patrykiem jeszcze będziemy na ten temat rozmawiać, żeby coś, bo oni to robią na polskich wszystkich, wiesz? Także jakby rzeczywiście
Ja nie chcę mieć nic do czynienia. Wczoraj pożegnałem się ze Stadem Wolnym.
Czemu?
No bo... Nie, to jest...
Nie, to na razie że zero.
Mam nadzieję, że tego Janek Borysewicz nie będzie słyszał, dlatego że w tym momencie ma nowego wokalistę na tą płytę, którą mi przyblokowało Sony.
Także chłopcy, bardzo dziękuję, ale proszę moich chłopaków, jak będą wychodzić, zaopiekujcie się jakoś nimi tam.
Jeszcze jedno, ostatni. Ostatni. Geszyk po śląsku prezent dla żony Pawła i dla jego bajtli, czyli dzieci. Mamy takie śląskie maszkiety. Że byłeś na Śląsku, w Zabrzu. Chcemy ci ofiarować śląskie maszkiety dla żony makaron Ouma, Oupa, żur śląski, żeby ci uważyła, żebyś przynajmniej na wadze trochę, Pawełku, przybrał. Dobra?
Piotr bardzo fajny gość. No.
Ale ja tu jeszcze szkloki widzę.
Znaczy wiesz, w początku żeśmy się trochę w czasie pierwszej rozmowy telefonicznej starli. Ale potem jak go zobaczyłem, no to już nie.
Jesteśmy w Zabrzu, a jest to miasto najlepszego klubu w Polsce. Górnika Zabrze, masz od nas szal, żebyś wiedział, komu masz kibicować. Fajną książkę o Zabrzu. Paweł Kukiz, number one.
No <laughs> to już można potraktować w kategoriach zamachu na kandydata na prezydenta, bo właśnie do Warszawy jadę. A mówiąc poważnie, pamiętam, ja nie pamiętam, w którym to było roku. Ja byłem jeszcze byłem małym chłopakiem i pamiętam do dziś mi zapadło w pamięci to cały czas mecz Górnik Zabrze AS Roma. I pamiętam, jak piękny wtedy, przepiękny mecz naszych właśnie chłopaków. Górnik Zabrze AS Roma. Nie wiem, który to mógł być rok? Jakiś 70., któryś chyba początek lat 70. Ale to ciebie jeszcze na świecie nie było to. No tak mówię. Nie tak mówię, chcę cię odmłodzić, zrobić. Dobrze. Proszę Państwa, to tyle może tytułem wstępu. Czy są jakieś pytania?